Witam, nazywam się Artur Wiktor i od kilku lat zajmuję się inwestowaniem, budowaniem i zabezpieczeniem majątku. Wybrałem grunty jako formę inwestowania ze względu na opcję wejścia na rynek nieruchomości potwierdzoną uzyskaniem aktu notarialnego za kwotę już od 6000 zł. Dlatego chciałbym Cię serdecznie zaprosić na bezpłatne spotkanie online, jak w bardzo łagodny sposób nabyć nieruchomości gruntowe na Warmii i Mazurach już od 6000 zł. Na prezentacji dowiesz się, czym jest program Agrofortis, dlaczego Warmia i Mazury, jakie mamy parametry oferowanych nieruchomości, przedstawię Ci wygodne opcje nabycia nieruchomości, powiem Ci, jak możemy wykorzystać nabyte działki, przedstawię Ci najciekawsze osady dostępnych nieruchomości i opowiem Ci również o możliwości bezpłatnej współpracy i pokażę Ci bardzo nietypową ofertę. Dlaczego warto budować majątek w oparciu o nieruchomości gruntowe? Ziemia jest najbardziej trwałym aktywem i daje poczucie bezpieczeństwa oraz możliwość osiągania wysokich zysków. Dzisiaj, w czasach zmiennej koniunktury, grunty to bezpieczna, zyskowna i stabilna forma budowania majątku. Posiadanie ziemi w swoich zasobach to już nie tylko prestiż, ale przede wszystkim zabezpieczenie przyszłości swojej, dzieci i całej rodziny. Dostęp do spotkania na żywo mają tylko osoby, które wcześniej się zarejestrują. Przycisk do bezpłatnej rejestracji znajdziesz w obszarze tego wideo. Pamiętaj, aby zrobić to najlepiej od razu, ponieważ ilość miejsc jest ograniczona. Jestem pewny, że to spotkanie bardzo pozytywnie Cię zaskoczy. Pamiętaj, ludzi przybywa, ziemi natomiast nie. Ufam, że niedługo się zobaczymy.